Dobra. O, nagrywa się.
Okej, a jak teraz wyjść z tego, bo ja z- ten już...
No play!
Chyba play.
Ale, pa, ale ja mam y, create private room, jak z tego mogę wyjść teraz?
A co masz nad tym?
Co on zrobi?
Round jeden of...
Yy.
Bo ty kurde stworzyłeś!
Nie, jest, jeszcze...
Cofnij, wejdź do tyłu.
Hmm. Something not right.
Już od nowa myśleli.
<laughs> W ogóle zauważyłem, że ja mam tylko wąsa, a wy obydwa jesteście ciemni, że tak to powiem. Dobra, co my mamy tutaj zrobić? To jest tak, że...
Teraz ja.
Dobra. Ale nie mów nam, co wybierasz.
Teraz ja.
No, nie mów nam, co wybierasz. Musisz to narysować. I musimy zgadnąć.
Dawaj.
Za drzwi numer jeden. Nie. Nie wiem.
I jak to teraz pokolorować?
To tak
I...
Tak, to jest pomieszczenie, które zostało dobudowane.
Nie. To jest takie do jedzenia, takie bardzo dobre i w Ameryce jest to bardzo popularne.
Jest pralka, więc to jest trochę też pralnia.
I w tym jest różny ten.
W jednym miejscu. Tak,
Gdzie? Ej, dobrze, dobrze, dobry jesteś, takosy.
No!
Elementy.
Michał!
A, do...
Ale zgadłem. Ale zgadłem.
No, radiu.
Niesamowity pomysł.
Pierdzielony babci wnusie.
Michał, pisz, musisz pisać. Brawo.
Dobrze. Jo, dwieście! Jo, mama nie. A to ty nie.
O, dobra, ee...
Dobrze narysowałem tego takosa, co nie?
A nie mów, nie mów. Co?
Nie umiem rysować.
Ładnie narysowałem.
Dobra.
Sorry, bo ja nie umiem rysować takosów totalnie.
Umiesz, umiesz.
Dobra, chłopaki, rysuję, to, to, to się... Kur, kurwa, pomyliło mi się, czekaj.
A ty masz po polsku, Michał, ustawione?
No.
No to super jest. Zrobić.
Co to?
Dzisiaj będzie jakieś
To jest?
Ja nie wiem, jak to się pisze. A.
A!
Wychodzimy dalej. Mapa ekstra. Chodźcie.
Ja tu był.
A, wiem.
Śmiało.
Nie no. Co to jest? A, wiem.
Kominek.
Ja
Ty tego nie umiesz. Ty jesteś debilem!
Jeśli pamiętam. No tak.
Ty jesteś debilem!
Te.
Jaki ty jesteś debilem! Tego tak się nie rysuje.
Kto? Cicho bądź, ja umiem bardzo ładnie rysować, odpierdol się ode mnie.
O Boże.
Dobra, dam ci takie coś.
Jesteś bardzo blisko.
Część kuchenna, ale jest też część, taka przestrzeń dla całej rodziny.
Było niby.
On nie umie tego rysować. Nie umiesz. Nie umiesz rysować. Nie umiesz.
Umiem rysować, sam kurwa nie umiesz rysować. Pięknie.
Jak to jest...
Czekaj, czekaj, jeszcze raz to powiedz, jeszcze raz.
To ja jestem gejem.
Jak to jest grabiarz? Jesteś gejem, dobra.
Mhm.
Essa, jesteś gejem, nie gramy z tobą, nie no.
Ale wiesz, że grabarz to nie jest y, ten, co...
Gej?
Dobra, nie, koniec, bo
O!
O dobra.
To się rozkłada.
Co?
Y,
Miejsce będzie bardzo Jezus, że muszę
nie, gościu ma tutaj takie... Tutaj dwie ręce tutaj ma. Nie.
A, dobra.
Główka.
Mam. Patrz, ile to ma liter, mordo.
Nie. I on tutaj ma takie...
Kolejny prezent dla Was.
E, on tutaj ma taką pewną rzecz.
Telewizor z telewizją
Co on ma?
Taką rzecz pewną.
Czynić honory. I już, my z Basią odpaliłyśmy.
I on tym strzela.
Dobra.
On tym strzela.
Co?
No.
Dobry jestem z polskiego.
Nie no, nie.
Blisko, Michał.
Ale mordo, na górze masz litery.
No widzę, ty kurwa debilu jebany.
Dokładnie.
To jest człowiek, który to robi. Jak on się nazywa, ten człowiek?
Dokładnie. Jak on się nazywa?
Myślisz, że ja jestem kurwa średniowiecznym patafianem? Łe... Łechtacz. <laughs> Łechtacz.
Łucznik to był. To był.
Łucznik. Kurwa, nie umiem.
A nie umiem rysować.
Dobry jestem w te gierki.
Znajdują
A ja rysować nie umiem.
Jesteś chujowy.
pod zlewem.
Nie no, nie jesteś dobry. A kurwa, mam przejebane. Dobra.
Dobra, to jest
Możemy? Czekaj.
To kto będzie pierwszy zmywał? Ty, mama.
on do Polski.
A dalej co mamy?
On odlatuje do ciepłych krajów. Jest takie powiedzenie, że on przynosi dzieci.
Kurde.
Dobra.
To było za łatwe. Ty masz szybsze palce ode mnie. Dobra.
Ile ja mam brud, ile ja mam tych punktów.
Brawo, brawo! Bardzo dobrze. W pokoju mama.
Fajna jest ta gra. Gramy potem Nexta?
Jasne.
No, zajebista jest ta gra.
Dobra.
O kur...
<laughs> Dobra, ja mam przynajmniej wyświetlenie. Dobra. Dobra, to będzie...
Tak dla beki. Człowiek ma za mało liter.
O.
Chłopaki są w szoku chyba.
Jak? A nie, ty po prostu...
Nie i moje tam fajne.
Łech, nie.
Bo to jest
To jest.
Taki, taki typo, co nie?
Kurwa, nie.
prezent.
No.
Mm. Kurwa.
Bardzo proszę.
Gówno mi to na razie przypomina.
O, ben...
Tylko i wyłącznie gówno.
Proszę.
Autentyczne gówno.
To są, słuchajcie, to są tablety z szybkim internetem.
No.
A.
Mieć
Jak on był? Yy...
z całą ekipą. Ze wszystkim bez limitu, z internetem pięć G.
Górnik to jest, no.
To jest zestaw do całej rodziny.
On rysować nie potrafi.
Znaczy to jest górnik, ale on miał inne słowo.
Cicho bądź.
Jak on był? Już zapomniałem.
Nie.
Nie zgadnę.
Jest!
O!
Jest!
Zgadnął, szczęściarz. Dobry, dobry, dobrze, gospodarz! Dobra.
Gospodarz to jest taki, dajesz herbatkę panu, kurde.
Dobra, oględnie.
Gospodarz to jest kurwa typo na wsi, dobra.
Nie patrz.
Um.
Tu jest taka pani, co nie? Co nie? To jest pani.
Dobra, um.
Co nie, to jest pani.
Byłem bardzo blisko.
No.
Ona ma dzieci.
<laughs>
O, jaki piękny.
I oni są bardzo podobni. Podobni.
Niektórym się wydaje,
A!
a dla nas tak wiele, tak, tak dużo.
Jak nie?
Co się dzieje, to, to się
A, bo ja to źle na...
Hm.
Ale mają upośledzone oczy. Macie u góry.
No ja?
Na T. Się zaczyna na T, wy debile, nie na B.
Pieśnia już. Jak duży, to też będę pomagał ludziom.
Nie wiem, czy to takie istnieje takie słowo, ale jak są dwojaczki.
Tylko ja. Da, dobra.
Mówisz, debilu!
To zapomniałem. On nie słyszał, on nie słyszał, on nie, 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 nie.
Słyszał. Słyszał, no kur...
Kurde.
Nie, nie słyszałem, nie słyszałem, nic nie słyszałem. Skapłem się, bo ich jest trzech.
Kurde, trzeci byłem.
Jest!
Po dzieciach trzeba było się skapnąć.
Ile miałeś punktów? Ej, mało brakowało, było dobrze.
Dawaj starta!
Ej, jeszcze raz? Dobra, jeszcze raz. Bo zaczynamy. Dobra, wymyślę coś tam, kurwa, nie wiem.
To będzie proste bardzo. Musicie się skupić.
No.
Ten gość, poczekajcie. Ten gość jest bardzo gruby. Bardzo. I żeby mu nie spadały spodnie, które ma na sobie, potrze- potrzebne mu są takie rzeczy.
Zrobione!
I to w striptease się też można używać.
Essa, dobra, zrobione to było. Dobra.
Ale, ale wiesz, że też można paskiem podtrzymywać?
Tak, no ale właśnie nie wiedziałem, jak to powiedzieć.
O mój Boże, mam zajebisty temat, ja pierdolę. Ale będzie fajnie.
<laughs>
Kurwa, ale będę miał, ale mam temat, ja pierdolę, ale mi się idealnie trafiło.
Duża głowa.
To jest kurwa...
<laughs> Co to jest?
Mm.
On rysując byle gówno może wygrać.
Dokładnie.
Bez kitu.
No.
Sponsorem programu jest właściciel marki Eveline Cosmetics.
Co to jest?
On jest gruby.
C X X.
I?
Kurwa, źle to zrobiłem. Gruby.
Bardziej wygląda na umieśnionego, ale nieważne.
By. Gruby. On. Tak. I on, tak jak...
Dobra, wiem już chyba.
I? Co?
I... On jest ciekawym człowiekiem o bardzo y, ciekawym pochodzeniu.
Nie. YouTuber to był na pewno.
Jo.
Kim Jong-un.
Byłem! Się kin! Kiny!
<laughs> Dobra, dawaj.
Co to jest?
Dobra, panowie, em, a więc te takie pomarańczowe, co nie? To jest dobre, bardzo dobre. To jest takie dobre, to jest takie kurwa dobre.
Kurde, byłeś pierwszy, jesteś lepszy, kurwa.
To było, ale to było takie easy.
No, mo... Ej, czemu od razu tak łatwo to było?
Dobre pomarańczowe. To było takie dobre pomarańczowe.
Zdrowo wyglądający
Dobra.
O, pomarańczowe.
Wyobraźcie sobie, że szedł sobie chłopak, który miał
No.
nową
coś na jabłka.
Intense.
I zobaczył jabłko, ale o tym nie wiedział.
Do zdrowo wyglądający
Cicho bądźcie. I on zjadł to jabłko.
Oleo Intense.
I, i poczekajcie.
Nowość jest Oleo Intense.
I teraz nasz Janusz miał na mordzie czerwone kropki. O, takie czerwone kropki. On nie mógł tego jeść. On nie mógł tego jeść.
Czekaj, jak to jest? Ja wiem, ten, o...
Albo przychodzi twoja stara do żabki i mówi,
Leci hot doga i dostajesz biegunki. To jest...
i mówi, poproszę, poproszę, nie wiem,
Kurwa.
poproszę, e, nie wiem, dla syna, nie wiem, zabawkę, co nie, ale on coś ma na tą zabawkę i nie może się nią bawić i potem
Się zgadzała. Malaria by się zgadzała.
Ten!
syn ma całe czerwone kropki na mordzie.
Kurwa, to Salama na psy! Ja pierdolę! Jak ja takie... Kurwa!
No i syn jest chory.
Nie, nie przypomnę sobie.
Alergia, no tak, kurwa, no tak, ja mam na psy alergię.
Ja. Masz, możesz mieć alergię na zabawki.
O kurwa.
Mój kolega ma alergię na plastik grzany.
Ja pierdolę, czemu mi się takie dobre tematy trafiają same?
Czyli jak po prostu, jak ma, mój kolega jak ma zabawki z plastiku, to on normalnie dostaje od nich alergii.
Bo ja kurwa, otóż on ma kurwa taką w pizdu wielką sutannę.
Przepaść dzieląca ludzi czym przeważne współczesnego świata.
Kurwa, taki w chuj wielką. Co nie?
W Polsce rodziny dysponują budżetem przekraczającym nawet dwadzieścia
No.
I on ma takie orączki, co nie?
tysięcy złotych.
No, człowiek, powiedzmy.
To najbiedniejsze rodziny,
Nie wiem, nie wiem, ma narysowanego kutasa przykładowo na tej sutannie. Tak to idzie na YouTube'a.
No dobrze, kłam.
ale czy pieniądze?
I ten oto jegomość
Dwie rodziny.
ma taką kurwa śmieszną białą czapeczkę.
Kłam, no to jest!
Konać.
I ma w chuj żółty ryj.
A,
Chyba było, no widzicie, kurwa.
O, Jan Papież drugi, Jan Paweł, Jan Paweł.
a ja kapłan, kurna. No ale to był kłam.
Kok. Dobra.
Nie, panowie, bo jest taka... O kurwa, nie to.
Kilka dni zajmują się
E... Nie jest taka osóbka. E...
Ej, czemu koronkę i pokazuję, że ty wygrywasz?
Co jest?
Jest taka osóbka, nie?
No.
I ona jest smutna ogółem.
i statusem społecznym, by sprawdzić, czy pieniądze dają szczęście.
On jest smutny.
No. Dobrze.
On taki smutny, taki wnerwiony.
Mi się on bardziej wygląda jak wkurwionego niż smutnego.
Ponieważ, wiem, ponieważ, nie?
Jego to mieszkańcy Piotrkowa w województwie mazowieckim.
Tutaj ma taki talerz, nie talerzyk tutaj jest.
No.
Nie, i na nim jest taki jakby, e,
To są moje dzieci.
jest coś takiego,
Okej.
Sandra
coś takiego,
i Dawid czternaście. Parę lat temu partnerka Sławka popadła w poważne
To jest hamburger, no każdy wie, że to jest hamburger, no.
ale, ale on tego, on jest no, ten, wiesz.
A.
I czekaj, daj mi dokończyć, bo on jest tego, bo on jest zamknięty, a on jest tego, no.
Kurwa no!
Brzuszek go boli, brzuszek.
Ale ja byłem kurwa pierwszy, byłem... Pomyliły mi się słowa jebane polski. Kurwa mać! Naucz się kurwa pisać!
Sandra jest
Ja pierdolę, zawsze musi mi się pojebać. Widziałem, że...
O! Wyobraźcie sobie takiego pana, który idzie do Żabki, co nie? I widzi, kurde, ceny. Jest smutny, bo tutaj to kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, kur.
zasiłku.
To jest, to jest delekwintne, pyszniutkie, takie mniam, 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 ale trzeba uważać, ponieważ to jest pam, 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 osiemnaście plus,
Kur...
a ma siedemnaście lat.
Kupić
No kurwa mać, no na...
Blisko! Takie proste.
powiedz mi, jak się pisze alkohol, kurwa mać!
Jesteś mega blisko!
do domu dziecka.
Jesteś ciul blisko, ale jednej literkę, jedną literkę za, dodałeś niepotrzebną.
Jest doskonale nosi. Matka zmarła, a ojciec poszedł do
Alkohol! Przez samo H, ty debilu.
Kurwa mać, wiedziałem. O dobra.
Ale dobrze to przedstawiłem, co nie?
A. No dobrze, że to przedstawić powiem.
Twarzach zawsze gości uśmiech.
Dobra, chuj będzie to. E, jest taki śmieszny kurwa typo, co nie? On jest często w niebieskiej kurtce, frajer jebany.
No kurwa.
I on ma taką pedalską, czerwoną czapeczkę.
Tworzą związek od dwóch lat i wspólnie wychowują córkę Ludmiłę.
No i ogólnie jest frajerem, który rzuca jakieś dziwne kulki.
Bartek od lat buduje swoją pozycję w branży.
<laughs> Nie, Najman. Te kulki wyglądają...
Realizuje koncerty.
Kurwa, ja chcę to do YouTube'a puścić.
Ilustracyjnej głównej.
Takie coś, co nie?
Bartek filmuje użytkowe
A!
Takie pierdolone gówno rzuca.
egzemplarze starych
Frajer.
stała się
Narkotyk.
E, dobra. I on ma takiego kurwa śmiesznego pierdolca.
No jak?
Ludmiła pracuje w branży papierniczej.
A!
Ja pierwszy! A pierwszy!
No mogłeś po prostu narysować Pikachu, debilu.
Nie, bo chciałem wam rozpierdolić mózgi.
Nie patrzcie, nie patrzcie, bo teraz wasza, teraz narysuję, e, mam, teraz narysuję mamę Karo, Karola.
Ja wygrywam.
To jest
To nie, tylko to jest mama Karola.
O! Ja wiem.
Oboje od wielu pracują na swoje sukcesy.
Patryk! Nie no, ja ja sobie robię. Oczywiście, że to jest ni, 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 nikogo mama.
Dzieci mogą się cieszyć wysokimi zarobkami.
E, co nie?
Granica
I to jest takie, takie hech, ma tutaj takie te, no, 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 no.
Ludmiła jest w Polsce od kilku lat.
No, i, i ten, no.
A.
Przyjechała szukając lepszego życia dla siebie i mamy Ireny.
I no.
No i
Życie w nowym kraju
I ten.
no, kurwa. I no, i no, i no.
Grzyb.
I tym kopiesz.
A!
Czekaj.
No jak nie, jak nie chcesz kopać, to po prostu to możesz pierdolić komuś w łeb.
A.
To nie jest łopata.
Kurwa, to też? Nie.
To jest szpadel.
No, było się na wsi,
O, sekunda.
Okej.
kurwa ma. Dobra.
Się by nie
Mama, mogę ciuchy?
Dobra. Dobra, to.
Dobra. Taki, więcej tego nie powtórzę.
Z wami. Co?
Dom, w którym mieszkają Ludmiła i Bartek, to wolnostojący budynek dzielnicy Warszawy.
Tyle. Ale nie, poczekajcie. O, patrzcie, jest taka sytuacja, że rozwiązał wam się but, co nie?
Wnętrze to nowoczesny design.
O nie, rozwiązał się but. I podchodzi do was kolega, bo was i go kurwiliście wcześniej i on, kurde, wam wiąże kuca, co nie?
Do dyspozycji
I kurde robi takie coś.
Do dyspozycji rodziny są sypialnie i przestronne toalety.
Kurwa, wiem.
Do dyspozycji przeszło milion złotych.
E...
Nie supeł, to jest, to, to jest supeł, ale w innym znaczeniu. Że tak robi, przekłada i robi takie coś, mordo.
Stara się, żeby w mieszkaniu było czysto i przytulnie. Mieszkanie opalane jest
Dwa. Buta wam tak wiążę.
Dobra.
Dobrze.
Proponował musi pomieścić się w dwóch pokojach.
Dwa. Kurwysyn, tak wam buta wiążę.
<laughs> Kto komu normalny wiąże buta, ja pierdolę.
Jebany superpany. I wy jesteście źli.
Że łóżko jakiś czas temu się złamało.
Bo on wam zrobił co?
Jest.
Na zakup nowego.
Węzeł.
No i...
Nie ma tu bowiem żadnych
Ej, nie gadaj, że... Nie, no nie.
Tylko runda kończy. Już idę, mama.
lubi najbardziej w domu.
Ogólnie to jest taki pierdolony kutas, co nie? On też jest czasami w sutannie jebany.
A ty, Irinko, czego się spodziewasz?
Jest szary, kurwa.
Że jakieś świnki?
Nie ksiądz, ksiądz.
I
W sumie nie powinien tego mówić. On jest taki, kurwa, dziwny.
Zjebany, dobra, dobra.
Kurwa, kutas.
Dwa.
Jest ekscytacja przepełniona
Chuj, no.
Jebany ma za sobą kosę, kurwa.
domu.
Oszust kręta spierdolony. Kosę ma za sobą.
Wiem.
Zaraz poczekaj, poczekaj.
To jest to. No nie, nie.
Nie rasista! Y
Ten, jak on się nazywał?
on ma, kurwa, kaptur.
I opuszczają swoje
Frajer jebany, ciągle w kapturze chodzi.
A ja to.
życie, nie wiedzą
Nie wiem. Ma oczka. On jest nieszczęśliwy.
To jest...
Bo się zesrał.
Co to może być?
Nawet mogę wam tu dać, że się zesrał.
E,
innego życia. Czy na pewno są gotowi na takie wyzwanie?
Yy,
Kurwa, nie umiesz narysować.
lubi
Jak się będzie?
Mordować.
gry. Z gry.
Chciała
A S Asasyn.
No
Lubi gry z gry.
No lubi gry.
Nie, patrzcie. Czekajcie.
Kurwa, dwadzieścia minut już. Dobra, dawaj.
Reagują na swoje poradzą sobie.
E, patrzcie, co nie, bo to e, jest takie... E,
Andruś? Ładny?
czekajcie, patrzcie, bo to u góry, czy nie?
Ej, ale czy... O, dobra.
No.
No.
Flaga takiego pewnego państwa, co nie?
Wiem już. Jestem dobry.
Czekaj, nie.
Łatwe.
Kurwa, jedna, nienawidzę cię za to.
Jestem dobry z gry. Idę siku szybko, obmyć się.
Dobra, e, i on, i to, czy nie? Ma tutaj takie kółeczko niebieskie.
Dwójką dzieci patrzeć. Pierwsze wrażenie malutka. A jednocześnie wydaje mi się, że nie wiem, czemu mam takie wrażenie, że, że tak jest.
O, i tutaj ma takie jakby... I jaki to jest kraj?
Wielka powierzchnia, schody.
No kurwa, Nigeria, no!
Grzaje przy pomocy kozy. Brak centralnego
O kurwa, bo mi się flagi pojebały i to jest... Dobra, nieważne.
Dobra, ja lecę.
Ty idziesz?
Narka. No, idę już, narka.
Dobra, elo.
Mordo, ja we flagi jestem zbyt dobry, mnie się nie da pokonać we flagi.
A ja jestem za słaby, dobra, elo.